Nasz świat to rozległe pole tajemnic czekających, by je odkryć, a uczucie, że istnieje coś więcej niż to, co widzimy, zawsze fascynowało ludzkość. Od niepamiętnych czasów staramy się poznać, co kryje się za codzienną rzeczywistością i czy istnieje coś głębszego niż tylko pozorne, powierzchownie widoczne zjawiska. Ta eksploracja nieznanego to nie tylko poszukiwanie odpowiedzi, lecz intelektualna i duchowa przygoda, która wystawia na próbę nasze rozumienie i popycha nas do kwestionowania wszystkiego, co uważamy za prawdę. Ten film to zaproszenie do wyruszenia w tę przemieniającą podróż, podczas której zgłębimy idee mogące na zawsze odmienić sposób, w jaki postrzegamy nasz świat oraz samych siebie. Wyruszenie tą ścieżką to więcej niż zwykła ciekawość. To potrzeba odkrywania nowych horyzontów i otwierania umysłu na rzeczywistość, która być może czeka tylko na bardziej uważne spojrzenie i otwarte serce. Gdy ograniczamy się do jednej wizji świata, zamykamy się na doświadczenia i blokujemy swój pełny potencjał. Nasze postrzeganie rzeczywistości kształtuje nasze emocje, decyzje, a ostatecznie charakter naszego życia. Kwestionując uprzedzenia i przyzwyczajenia, które zostały nam narzucone bez refleksji, robimy pierwszy krok w kierunku nowej, bardziej autentycznej jasności tego, kim naprawdę jesteśmy i do czego jesteśmy zdolni. Na drodze do tej klarowności musimy być gotowi rozbić stare mury, nawet jeśli ta praca wymaga odwagi i determinacji. Otwartość na nowe perspektywy to nie tylko wartość, ale wręcz konieczność dla prawdziwego, wyzwalającego zrozumienia. Rozpoczynając tę wspólną podróż, kwestionujemy to, co znamy lub myślimy, że znamy, i pozwalamy na zakwit nowych spostrzeżeń. Film ten powstał jako partnerstwo w eksploracji nieznanego, wezwanie, by odłożyć na bok to, co znane i zanurzyć się w tajemnicę. Wyruszymy na poszukiwanie innowacyjnych idei, które nie tylko rzucają wyzwanie ustalonemu porządkowi, ale też skłaniają do głębokiej refleksji i przebudzenia szerszej świadomości. Ramię w ramię przemierzamy morze niepewności, gotowi stawić czoła paradoksom egzystencji i odkryć nowy wymiar wolności oraz zrozumienia. To nie tylko intelektualne poszukiwanie, to podróż ku przemianie osobistej i być może otwarciu nowych ścieżek dla nas wszystkich. Ta tajemna wiedza była uważana za źródło oświecenia, zarezerwowaną dla tych, którzy są gotowi przełamać powierzchowność i połączyć się z szerszą prawdą. Różnorodne kultury trzymały te nauki z dala od mas, często przekazując je jedynie wtajemniczonym, którzy wykazywali się gotowością do ich przyjęcia. Pomimo upływu czasu i narastających barier, iskra ciekawości i pragnienia zrozumienia wciąż inspirowała poszukiwaczy na przestrzeni epok, ukazując, że chęć przekraczania widzialnej rzeczywistości jest uniwersalna i wieczna. Idea, że pewne prawdy objawiają się wyłącznie tym, którzy podejmują trudną drogę autoanalizy, kwestionuje zadowolenie z bycia w strefie komfortu i zachęca nas do spojrzenia poza oczywistość. Historie mędrców i mistrzów z przeszłości przypominają, że prawdziwa mądrość nie jest dominująca ani przytłaczająca, lecz subtelna, czekająca na właściwy moment, by ujrzeć światło u tych, którzy potrafią dostrzec więcej niż tylko powierzchowność. To skrywane tajemnicą oczekiwanie głębokiej przemiany wewnętrznej zmusza nas do przewartościowania naszego pojmowania świata i sposobu, w jaki z nim współdziałamy, uwalniając potężną wewnętrzną siłę, która podnosi stan naszej świadomości. Obecny świat, pełen szaleńczej nadmiaru danych i rozproszeń, często oddala nas od istotnych prawd. W tym hałaśliwym otoczeniu ponowne odkrycie zapomnianych nauk duchowych i ich zastosowanie w codziennym życiu może przynieść głębsze zrozumienie naszego celu oraz miejsca we wszechświecie. Ta podróż to nie tylko akceptacja mistycyzmu dla samego mistycyzmu, lecz wykorzystanie mądrości przekazywanej przez pokolenia jako latarni w burzliwych czasach, która pomaga nam trwać w poszukiwaniu autentyczności i duchowego rozwoju. To klucz nie tylko do odkrywania dawnych tajemnic, ale także do tworzenia nowych ścieżek ku bardziej całościowemu zrozumieniu siebie i wspólnoty. Idąc tą drogą odkrywania nieznanego, przemieniająca siła ukrytej wiedzy zachęca nas do przekraczania zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych barier, prowadząc nas ku życiu pełniejszemu i bardziej znaczącemu. Poszukiwanie utraconej mądrości to więc nie tylko ciekawość, to potężne wezwanie rezonujące w umysłach i sercach wszystkich, którzy pragną spojrzeć poza to, co oczywiste i przyjąć nieograniczony potencjał ludzkiej świadomości. Od najmłodszych lat jesteśmy kształtowani przez instytucje społeczne, które nie tylko nas edukują, ale i kształtują nasze pojmowanie tego, co uważane jest za normalne i akceptowalne. W rezultacie wielu z nas komfortowo przyjmuje rolę, którą nam przydzielono, nie kwestionując istoty rzeczywistości, w której żyjemy. Społeczeństwo, dążąc do porządku i przewidywalności, podsyca tę zbiorową iluzję, promując środowisko, w którym konformizm jest nagradzany, a odmienność często traktowana z podejrzliwością. Ta ślepa zgodność uniemożliwia nam dostrzeżenie prawdziwej natury naszego istnienia. Ulegając narzuconemu nurtowi, mimowolnie akceptujemy rzeczywistość, której nie wybraliśmy, lecz która została nam narzucona. Podczas procesu kształtowania i umacniania tożsamości dokonujemy wyborów, które wydają się być nasze, ale w rzeczywistości są kształtowane przez oczekiwania i pragnienia innych. Bariery kulturowe i społeczne budują niewidzialne mury, które określają, co jest osiągalne, a co tabu. W tym ciągłym teatrze życia indywidualna esencja bywa często przytłoczona, zagubiona pomiędzy oczekiwaniami a obowiązkami. Ci, którzy odważą się odejść od ustalonego scenariusza, mogą spotkać się z oporem, drwinami, a nawet izolacją, co sprawia, że wielu z nas powraca do status quo jako mechanizmu samoobrony. W rezultacie nasze istnienie często przypomina cienie tego, czym mogłoby być, podczas gdy otoczenie, w którym żyjemy, ogranicza granice naszego autentycznego ja, tworząc niewidzialne więzienie oddzielające nas od prawdziwej wersji samych siebie. Między wierszami scenariusza współczesnego życia kryją się niewypowiedziane wątki, które kształtują nasze codzienne zachowania. Żyjemy, jakbyśmy byli uśpieni we własnym transie, gdzie to, co akceptujemy jako rzeczywistość, to nic innego jak wypracowany konsensus, wzmacniany przez dominujące głosy naszej kultury. Nieustanny napływ informacji i norm społecznych tworzy obraz rzeczywistości, który jest jedynie zbiorem projekcji i oczekiwań. W tym społecznym teatrze pojęcie rzeczywistości staje się płynne, podatne na manipulacje i podporządkowane nieustannie zmieniającym się nurtom opinii publicznej oraz uwarunkowanej historii. Ta zbiorowa iluzja podkreśla wagę poszukiwania autentyczności i prawdy, które kryją się poza powierzchownością tego, co jawi się jako realne. Przebudzenie z tego społecznego letargu wymaga nie tylko odwagi, ale przede wszystkim szczerej woli wytyczenia unikalnej, nieortodoksyjnej drogi. Rozpoczynając tę introspektywną podróż, stawiamy czoła dyskomfortowi i rozwojowi, gdyż zaczynamy dekonstruować głęboko zakorzenione schematy, które niegdyś dyktowały nasze życie. Świadomość zaczyna się rozszerzać, kwestionując i przewartościowując to, co wcześniej uważaliśmy za niezaprzeczalne. To właśnie w przestrzeni przełomu i wzrostu odkrywamy moc kwestionowania, a w końcu przekraczania burzliwych mórz iluzji, odsłaniając ukryte warstwy naszego bytu. Ta indywidualna buntowniczość przeciwko narzuconej narracji otwiera drzwi do nowych form doświadczenia i zrozumienia, pozwalając nam wyłonić się, być może po raz pierwszy, z cieni naszej ignorancji ku światłu wyznaczającemu naszą własną, świadomą rzeczywistość. Żyjemy w świecie, gdzie głęboko zakorzenione przekonania działają jak niewidzialne kotwice, trzymając nas przy rzeczywistości, której często nie wybieramy świadomie. Od momentu narodzin jesteśmy zanurzeni w systemie wierzeń przekazywanych przez pokolenia, akceptując te prawdy bez zastanowienia. Nasza wizja tego, co możliwe lub niemożliwe, ograniczona jest przez ramy narzucone przez te przekonania, które często przyjmują postać mentalnych kajdan, kształtujących nasze postrzeganie tego, kim możemy być. Te niewidzialne więzy nie tylko dyktują nasze codzienne działania, ale także wpływają na nasze marzenia, lęki i, co najważniejsze, nieodkryty potencjał. Metafora Matrixa, spopularyzowana w naszej kulturze, stanowi potężną ilustrację subtelnej kontroli, jaką sprawują te przekonania nad naszym życiem. W obrębie tego paradygmatu nasze percepcje i działania są manipulowane w sposób subtelny, lecz niezwykle silny, co powoduje, że żyjemy daleko od naszej prawdziwej istoty i celu. Przyjmując biernie reguły ustalonego scenariusza, stajemy się pionkami na wielkiej planszy, nie zdając sobie sprawy, że od zawsze posiadamy zdolność do przełamania tych kajdan. Wyzwolenie zaczyna się, gdy odważymy się kwestionować głęboko zakorzenione przekonania i dostrzec świat poza ich pozornymi granicami. Jednak to właśnie w konfrontacji z tym, co uznajemy za jedyną prawdę, odkrywamy moc przemiany wynikającej z poszerzonej świadomości. Uświadamiamy sobie, że wiele z przekazanych nam absolutów to jedynie interpretacje o wiele bogatszej i wielowymiarowej rzeczywistości. Gdy zaczynamy dostrzegać kraty, które nas ograniczają, pojmujemy, że kluczem do wolności są nasze własne myśli i świadome wybory. To odkrycie bywa często punktem wyjścia do podróży samopoznania, która przekracza stare schematy i toruje drogę do prawdziwej, osobistej realizacji. Ta droga, bez skrótów, wymaga poświęcenia oraz determinacji, by iść naprzód, nawet gdy droga wydaje się niepewna i samotna. Przyjmując ten proces, zaczynamy tworzyć nową rzeczywistość, w której możliwości są nieograniczone, a potencjał nieskończony. To esencja prawdziwej wolności, w której umysł przestaje być więzieniem, a staje się przestrzenią niekończącej się kreacji. Patrząc w przeszłość, zauważamy postaci, które wyróżniały się zdolnością do kwestionowania utartych schematów i przekraczania granic konwencjonalnego myślenia. Na przykład Bat urodził się w społeczeństwie opartym na hierarchii kastowej i sztywnych konwenansach, lecz odważył się poszukiwać prawdy poza tymi ograniczeniami, kwestionując samą naturę ludzkiego cierpienia i szczęścia. Jego podróż zaowocowała szeregiem nauk, które zrewolucjonizowały pojmowanie świata i ludzkiego umysłu. Z kolei Sokrates sprzeciwił się ustalonej mądrości w Atenach, głosząc radykalną ideę, że prawdziwa mądrość polega na świadomości własnej niewiedzy. Jego nieustanne zadawanie pytań nie tylko inspirowało kolejne pokolenia filozofów, ale również zagroziło ówczesnemu porządkowi, doprowadzając go nawet do skazania na śmierć. W tych postaciach dostrzegamy nie tylko ciekawość, ale także siłę przemiany. Ludzi, którzy używali odwagi i rozumu, by przełamać mentalne kajdany, zachęcając innych do patrzenia poza pozory i narzucone normy. Nikola Tesla na przykład przełamał powszechne wyobrażenia o elektryczności i magnetyzmie, wyobrażając sobie przyszłość z darmową, obfitą energią dla wszystkich. Pomimo spotykanej niewiary i zaciekłego sprzeciwu, Tesla pozostał wierny swojej wizji, pokazując, że moc przekształcającego myślenia tkwi nie tylko w tworzeniu nowych idei, ale też w wytrwałości w obliczu przeciwności. Przeglądając jego odkrycia, zauważamy, że wkład Tesli nie tylko ukształtował nowoczesny świat, ale także otworzył drzwi do refleksji nad tym, jak ludzkość może posuwać się naprzód, nie będąc ograniczoną strachem przed nieznanym. Nauczył nas, że innowacja to nie tylko technologia, to umiejętność myślenia inaczej i nieograniczania się tym, co już znamy. Historia tych wielkich myślicieli przypomina, że postęp ludzkości zawsze był napędzany przez tych, którzy mieli odwagę patrzeć poza widzialne, proponując to, co wydawało się niemożliwe. W czasach, gdy większość zadowala się łatwymi prawdami, to właśnie niepokój nielicznych zasiewa ziarno przemiany. Ich życie daje nam wyraźny przykład, że nawet jeden umysł potrafi zakwestionować i przekształcić postrzeganą przez wielu rzeczywistość. Analizując ich drogi, czujemy inspirację do kwestionowania własnych przekonań i poszukiwania głębszej prawdy w naszym życiu. Nie postrzegali przeszkód jako nie do pokonania, lecz jako wyzwania, którym można sprostać z determinacją i jasną wizją. W ten sposób zachęcają nas do kreowania własnych wizjonerskich ścieżek bez strachu przed przełamaniem konwencji. Istota rewolucyjnego myślenia widoczna w życiu Buddy, Sokratesa, Tesli i wielu innych polega na zdolności dostrzegania prawdziwej natury rzeczy i chęci dzielenia się odkryciami, niezależnie od osobistych konsekwencji. Ta odwaga, by płynąć pod prąd, mimo niezrozumienia i oporu, świadczy o sile idei, gdy ktoś poświęca się przebudzeniu innych. Zagłębiając się w ich dziedzictwo, nie sposób nie zastanowić się nad własnym miejscem na świecie i nad naszą bierną postawą wobec powszechnie przyjętych prawd. Przemiana zaczyna się od gotowości do patrzenia nowymi oczami i słuchania nowym uszami, tak jak czynili to nasi poprzednicy. W ten sposób subtelnie zapraszają nas do bycia buntownikami ducha naszych czasów, podtrzymując wieczny cykl kwestionowania, który utrzymuje nas wolnymi i nieustannie poszukującymi wiedzy wykraczającej poza to, co oczywiste. Gdy zaczynamy dostrzegać rzeczywistość ukrytą za zasłoną naszych przyzwyczajeń, proces ten może być niekomfortowy i pełen wyzwań. To jakby z naszych oczu zrywał się welon, odsłaniając zupełnie inny, często niepokojący świat. To, co kiedyś wydawało się solidne i niezaprzeczalne, zaczyna się rozpadać, wywołując burzę emocji. Od strachu przez opór, aż po głębokie poczucie straty. Taka reakcja jest naturalna, bo porzucenie starych przekonań oznacza rozstanie z częścią naszej tożsamości. Droga do wolności zaczyna się od kwestionowania tego, co uważamy za prawdę. I w tym procesie zmuszeni jesteśmy stawić czoła naszym wewnętrznym demonom. Spojrzenie poza iluzję wymaga odwagi i gotowości na konfrontację z nieznanym, a także przyjęcia faktu, że prawda czasem bywa bolesna. Duchowe przebudzenie bywa często samotnym doświadczeniem. W miarę jak podążamy tą ścieżką, Zdajemy sobie sprawę, że wielu z nas nie jest gotowych zobaczyć tego, co my widzimy. Uczucie izolacji potęguje bezpośrednia konfrontacja z oporem, jaki otacza tych, którzy odważają się kwestionować ustalone prawdy. Jednak ta samotność nie musi oznaczać rozpaczy. Stanowi raczej okazję do budowania niezachwianej wewnętrznej siły, fortecy pewności siebie, która wspiera nas na mniej uczęszczanej drodze. Porzucenie iluzji to akt odwagi, który łączy nas z szerszą rzeczywistością, przemieniając nas z biernych obserwatorów w świadomych współtwórców własnego życia. Proces ten może być kluczem otwierającym nowe drzwi, prowadzącym do znaczących przemian nie tylko wewnątrz nas, ale także wśród wszystkich, których dotykamy. Jasne spojrzenie na świat potrafi obnażyć hipokryzję i przeciętność, które przez długi czas były normą. Uznanie prawdy to pierwszy krok, ale jej porzucenie stanowi akt prawdziwego buntu. Taka konfrontacja wywołuje fale, które trzęsą fundamentami tego, co uważaliśmy za rzeczywistość, przekształcając nasze pojmowanie świata. Opór ten nie wynika wyłącznie z otoczenia, rodzi się także wewnątrz nas, jako głęboko zakorzeniona inercja umysłowa opierająca się zmianom. Przezwyciężenie tego wewnętrznego oporu jest kluczowe dla naszego osobistego i zbiorowego rozwoju. Przejście przez ból rozstania z przeszłością jest konieczne, by móc wyłonić się odmienionymi, z głębszym pojmowaniem naszego celu i potencjału. W tym nowym krajobrazie odkrywamy, że prawdziwa wolność tkwi w naszej zdolności utrzymania się na powierzchni mimo nadchodzących burz dzięki jasności płynącej z odkrytej prawdy. Choć rozstanie może budzić lęk, niesie ze sobą obietnicę życia pełnego intencji, spójności i spokoju. Stopniowo zaczynamy pojmować, że przebudzenie to nie jednorazowy akt, lecz nieustanne zaproszenie do życia świadomego i celowego każdego dnia. Może objawiać się jako lęk przed porażką, odrzuceniem społecznym lub nawet przed odkryciem tego, co moglibyśmy odnaleźć, gdybyśmy poszerzyli nasze horyzonty. Społeczeństwo niejednokrotnie podsyca te obawy, używając ich jako narzędzia do utrzymania stabilności i zgodności. W ten sposób rodzi się błędne koło, w którym strach rodzi podporządkowanie i stagnację, a prawdziwa wolność pozostaje uwięziona niewidzialnymi kajdanami, nie dostrzegając, że klucz do jej uwolnienia zawsze tkwił w nas. Jeśli spojrzymy głębiej, zauważymy, że strach często jest bezpodstawnym, wyolbrzymionym produktem społecznego i kulturowego warunkowania. To zagrożenie sytuacjami, które często nawet się nie spełniają, a jednak utrzymują nas w stanie ciągłej ostrożności. Rozróżniając realne ryzyko od wyimaginowanego lęku, otwieramy drogę do odwagi, pozwalając sobie przekroczyć samo narzucane ograniczenia. Oczywiście proces stawiania czoła strachowi nie jest łatwy.
bowiem kwestionuje całą dotychczasową strukturę naszego życia, jednakże stanowi przemieniającą podróż, która pozwala nam zdefiniować nową rzeczywistość i osiągnąć wyższy poziom świadomości oraz wolności. Patrząc na strach z innej perspektywy, możemy przekształcić go w energię napędową, katalizującą znaczące zmiany w naszym życiu. Odwaga nie oznacza braku strachu, lecz zdolność do działania pomimo niego. Gdy zaczynamy kwestionować to, czego się obawiamy, dostrzegamy pęknięcia w iluzji, która została nam przedstawiona, ujawniając ukryte prawdy. To impulsem do procesu wyzwolenia, w którym każdy pokonany lęk czyni nas silniejszymi i bardziej świadomymi, umożliwiając dostrzeżenie autentycznej wolności, która tak długo była nam odbierana przez strach. Prawdziwa wolność tkwi w zdolności pełnego istnienia, bez bycia zakładnikiem cudzych opinii czy wyuczonych obaw. Gdy przełamujemy strach jako narzędzie kontroli, zaczynamy żyć w przestrzeni, gdzie nieznane jawi się nie jako zagrożenie, ale jako nieskończona możliwość nauki i wzrostu. Otwiera to przed nami drzwi do wszechświata pełnego możliwości, dotąd niedostępnego, i wskazuje kierunek ku znacznie bogatszej i bardziej zróżnicowanej rzeczywistości, gdzie sami jesteśmy autorami własnych historii, a nie jedynie statystami w cudzym scenariuszu. Te wyzwania, choć niekiedy bolesne, są niezbędne, aby pobudzić w nas bardziej niezależne myślenie. Kiedy zaczynamy patrzeć na świat nowymi oczami, pierwszą przeszkodą okazuje się opór społecznych norm, które narzucono nam od najmłodszych lat. To jak rzeka płynąca pod prąd, ciągły konflikt między naszą chęcią odkrywania nowości, a presją powrotu do tego, co znane. Konflikt ten przejawia się w naszych codziennych interakcjach, wystawiając na próbę nasze zaangażowanie w poszukiwanie prawdy ukrytej za konwencjonalnymi ramami. Ten proces wyzwolenia wymaga stanowczości w dążeniu do celu, nawet gdy społeczeństwo szepcze, a czasem wrzeszczy, by porzucić naszą ścieżkę. W obliczu kolegów, rodziny i przyjaciół, którzy mogą nie rozumieć lub wręcz lekceważyć nasze nowe spojrzenie na świat, stajemy przed wyborem utrzymać powierzchowną harmonię czy podążać ścieżką wewnętrznej prawdy. Droga ku wyzwoleniu od mentalnych i emocjonalnych schematów to nieustanna walka między autentycznością naszego bytu a maską, której nauczono nas używać. Kiedy warstwy iluzji zaczynają opadać, proces ten może być bolesny i burzliwy. To właśnie w tej strefie wrażliwości dokonuje się prawdziwa przemiana. Akceptujemy, że nie znamy wszystkich odpowiedzi i uczymy się przyjmować niepewność. Ta przestrzeń nie jest przepaścią pełną lęku, lecz żyznym gruntem dla prawdziwego wzrostu. Ci, którzy zdecydują się zejść tą ścieżką, odkrywają, że samopoznanie to podróż bez ostatecznego celu, lecz bogata w mądrość i głęboką wiedzę o sobie. Idąc pod prąd, napotykamy opór nie tylko ze strony ludzi, ale także samego środowiska, w którym funkcjonujemy. Zerwanie z tym utartym stanem sprawia, że droga przed nami staje się jeszcze bardziej wyboista. Zewnętrzny opór często odzwierciedla nasze własne wewnętrzne konflikty, zmuszając nas do zagłębienia się w źródła własnych wątpliwości i przekonań. Wytrwałość na tej drodze wymaga odporności i nowo odnalezionej determinacji, aby kontynuować podróż, nawet gdy świat zewnętrzny wydaje się zwężać w swojej dezaprobaty. Taki stan umożliwia życie w sposób autentyczny, w którym przestajemy szukać zewnętrznego potwierdzenia, a zaczynamy ufać naszym własnym wewnętrznym kotwicom. Taka nowa droga bycia wpływa na nasze relacje ze światem, czyniąc nas aktywnymi twórcami własnego losu, a nie jedynie biernymi uczestnikami cudzej gry. To delikatny taniec między wiernością sobie a poszukiwaniem miejsca w świecie, który nie zawsze wynagradza tych, którzy odbiegają od utartego schematu. Efektem tego jest odnowiona relacja z samym sobą, która przyjmuje zarówno niepewność, jak i wolność, nie pozwalając nam już być więźniami narzuconych schematów. Odkrycie prawdziwej rzeczywistości to nie koniec, lecz ciągły początek, cykl zadawania pytań, burzenia starych przekonań i odnawiania, który napędza nasz osobisty i zbiorowy rozwój. Kończąc tę eksplorację przez zasłony postrzeganej rzeczywistości, ważne jest, by docenić transformującą moc dawnych praktyk, które pozostawili nam wielcy mistrzowie. Medytacja i uważność to nie tylko techniki, lecz bramy do głębszego zrozumienia samych siebie oraz otaczającego nas wszechświata. Dając sobie chwilę na introspekcję i ciszę, zaczynamy dostrzegać ogrom naszego własnego potencjału i rozmywać granice, które kiedyś wydawały się nie do pokonania. To właśnie w tej przestrzeni rozszerzonej świadomości zaczyna się prawdziwe przebudzenie, wyzwalające nas z mentalnych kajdan i ujawniające wolność, która zawsze była na wyciągnięcie ręki. Droga ku wyzwoleniu zaczyna się w umyśle. To tam musimy stawić czoła głęboko zakorzenionym przekonaniom, które ograniczają nasz rozwój i uniemożliwiają dostrzeżenie tego, co widzialne. Siła woli, by kwestionować i przełamywać te dogmaty, może być rozwijana przez stałą praktykę oraz nieustanne poszukiwanie samopoznania. Proces pokonywania tych barier nie jest pozbawiony wyzwań, ale jasność i spokój, które pojawiają się po przekroczeniu własnych ograniczeń, są nagrodą nie do przecenienia. Dlatego tak istotne jest, by przyjmować swoją wrażliwość jako część drogi i traktować momenty zwątpienia jako szansę na wzrost. Ten lęk, często będący największą przeszkodą na drodze do wewnętrznej wolności, wykorzystywany jest przez niepewność i możliwość odrzucenia. Gdy zrozumiemy, że to tylko złudzenie zrodzone z perspektyw innych, tworzymy bezpieczną przestrzeń, w której wolność może rozkwitnąć. Podobnie jak wielcy wizjonerzy przeszłości, determinacja w dążeniu do autentycznej prawdy otwiera drzwi do nowych możliwości, rozbijając bariery, które trzymają nas w strefie komfortu. Ten ciągły proces kwestionowania nie tylko pomaga unikać nowych iluzji, ale również uczy nas przyjmowania niepewności z gracją i odnowioną pewnością siebie. Każdy, nawet najmniejszy krok w kierunku nowej perspektywy wpływa pozytywnie na spójność naszego doświadczenia zbiorowego, tworząc opowieść o nieustającej ewolucji. Świętowanie tych osiągnięć i postrzeganie wyzwań jako trampoliny do wyższej świadomości to kluczowy krok ku prawdziwemu duchowemu wyzwoleniu. Ta podróż nie ma ostatecznego punktu, lecz jest wiecznym tańcem między znanym a nieznanym, gdzie na każde udzielone odpowiedzi rodzi się kolejne pytanie. Utrzymywanie stałej ciekawości to nie tylko istota uczenia się, ale rdzeń życia prawdziwie oświeconego. Kończymy tę refleksję nie kropką, lecz przecinkiem, który zaprasza nas do dalszej eksploracji. Zawsze czujnych, zawsze wolnych od nadmiaru.